W tym roku po raz kolejny będziemy chodzili do urn wyborczych, by oddać swe głosy w wyborach prezydenckich i parlamentarnych. Wcześniej jednak, bo już ósmego marca będziemy wybierać rady osiedli.
To są kolejne wybory do rad osiedli, e, bodajże trzecie. E, Z, można powiedzieć, co kadencję jest jakiś progres w tej materii. No, powiem tak naprawdę, że jestem bardzo miło zaskoczony, jeżeli chodzi o zainteresowanie i, i, i o to, co się wydarzyło w obrębie właśnie tych rad osiedli. stu siedemdziesięciu dwóch kandydatów zostało zarejestrowanych w dziesięciu komisjach. Szczecinek jest podzielony w ogóle na dwanaście takich obwodów wyborczych. Wydaje mi się, że jest to taki dobry prognostyk przed tym, co za chwilę może się wydarzyć. Każda, każda taka komisja, każda taka rada osiedla, która powstanie, będzie miała do dyspozycji jakieś środki finansowe. Naprawdę jest nie do przecenienia, jeżeli mieszkańcy mówią o tych najmniejszych problemach w danym osiedlu, często niezauważanych przez nasze służby. Często nie dostrzegamy drobnych rzeczy, które bardzo ułatwią życie, czy to na jakimś małym, czy dużym osiedlu, które, które są bolączką, a, a po prostu nie są załatwiane. Te rady osiedli mają się zająć takimi bardzo, taką inwentaryzacją najpilniejszych potrzeb. Pode mnie podlegają zarówno wydział i komunalny, i inwestycyjny, ale nie chodzi już tu o wielkie inwestycje, bo rady nie dysponują takimi dużymi środkami, dysponują stosunkowo niewielkimi, ale my do każdej złotówki możemy dołożyć dwie, trzy złotówki. Tak robiliśmy, taka jest praktyka, tak było do tej pory na ulicy Kołobrzeskiej, na osiedlu Kołobrzeska, tak było na e, osiedlu na Raciborkach. Tam powstały do tej pory dwie rady osiedli. W, ostat... w ubiegłej kadencji w ogóle zarejestrowane zostały trzy, trzy, trzy rady osiedlowe. Ze względu na próg wyborczy ukonstytuowały się tylko dwie. Na Kopernika naprawdę niewielką ilością głosów to, to, to nie zostało, nie osiągnęło tego minimalnego progu, więc wybory były nie, nieskuteczne. Zobaczymy. dziesięć rad osiedli, duża praca włożona radnych, bo, bo, bo trzeba było naprawdę wyjść do ludzi, przejść się po tych klatkach, porozmawiać z nimi, żeby wzięli czynny udział, mi się wydaje, w fajnej, fajnej bardzo inicjatywie. Mam nadzieję, że radni pokierują w, obręb, w swoich właśnie tych obrębach tymi, tymi e, komisjami. Będziemy wszyscy skutecznie zabiegali o frekwencję. A, a co będzie ósmego marca, dziewiątego marca, tak, bo ósmego będą oddawane głosy, no będziemy wiedzieli, ile tych rad powstanie. Pieniądze w budżecie są zabezpieczone na ich funkcjonowanie, a, a, a w to, że ich jest już dzisiaj tak dużo, ja się tylko z tego powodu bardzo cieszę. Mam nadzieję, że będziemy mieli z kim współpracować, a to się przełoży właśnie na jakość życia w takich małych środowiskach.
Na nadzwyczajnej sesji obradowała Rada Gminy Szczecinek. Podczas sesji wójt gminy chciał uzyskać zgodę radnych na wstrzymanie rozbudowy oczyszczalni ścieków w Turowie. Rozbudowę oczyszczalni rozpoczęto jeszcze w poprzedniej kadencji. Nowy wójt uznał, że inwestycja jest za droga i nie stać na nią gminy, bo nie ma szans na jej dofinansowanie z funduszy unijnych. Stąd też pomysł, by przekazać tę inwestycję Szczecineckiemu Przedsiębiorstwu Wodociągów i Kanalizacji, a ścieki z terenu Turowa włączyć do szczecineckiej oczyszczalni. Zdaniem większości radnych to zły pomysł i nie zważając na przedstawione rachunki ekonomiczne, wniosek został odrzucony. Oznacza to, że inwestycja będzie kontynuowana, a konsekwencją mogą być podwyżki cen za odprowadzanie ścieków, a także brak możliwości realizacji innych inwestycji, bo w gminnej kasie zrobi się pusto.
Szczecinecki ratusz sfinansuje szczepienia dziewczynek przeciwko wirusowi H P V, odpowiedzialnemu za zachorowania na raka szyjki macicy. Akcja ruszy już w kwietniu i jest realizowana po raz szósty.
Co roku rodzice dziewcząt, które mają być zaszczepione, mają dylemat, czy się zgodzić na szczepienia, czy nie, więc powinniśmy parę zdań na ten temat powiedzieć. Należy o tym przypominać, dlatego że to po raz szósty Onkologia Szczecinecka, czyli organizacja pozarządowa, wykonuje te szczepienia i jest to przykład właśnie takiej bardzo takiego obywatelskiego podejścia mieszkańców Szczecinka, że jest jakaś grupa ludzi, którym się chce coś robić za darmo, tak? To jest naprawdę duża grupa, bo to są nie tylko lekarze, pielęgniarki, ale również osoby w ogóle niezwiązane w żaden sposób z opieką zdrowotną, a jednak włączające się w tą akcję. Także wracając do tematu szczepień, szczepienia przeciwko wirusowi H P V, szczepienia zabezpieczające właściwie dzisiaj się uważa w sposób stuprocentowy przed zachorowaniem na raka szyjki macicy, na straszną chorobę. Te szczepienia są dzięki decyzji Rady Miasta, decyzji podjętej sześć lat temu. Szczepienia są niestety nierefundowane, szczepionki, dlatego wiele, wielu osób nie stać na to, żeby swoje dzieci zaszczepić, swoje córki przede wszystkim. I dobrze, że samorząd taką inicjatywę wykazuje. Początkowo sześć lat temu żeśmy zabezpieczyli na te szczepienia chyba z trzysta tysięcy złotych.
Dzisiaj szczepionki są tańsze, doświadczenie nasze w zorganizowaniu tego jest większe i w związku z tym też onkologia szczecinecka jakby mniej potrzebuje tych środków, ale no przede wszystkim niestety to, że tanieją te szczepienia, to, to ma związek ze zmniejszaniem się populacji, ze zmniejszaniem się ilości dziewcząt poddawanych szczepieniu. Poddawane są co roku szczepieniom dziewczyny, które mają, kończą trzynaście lat. I jeżeli chodzi o dwa tysiące dziewiąty rok, tych dziewcząt trzynastoletnich było dwieście pięć, to na przykład w tym roku będzie ich sto pięćdziesiąt pięć. To widać, o jedną czwartą zmniejszyła się populacja dziewcząt. Oczywiście to jest zmniejszenie ilości narodzin, ale też dużo osób mieszka za granicą i po prostu w związku z tym tutaj szczepione w Polsce nie są. Wracając do tematu tego szczepić czy nie, ja serdecznie namawiam wszystkich, żeby, żeby szczepili swoje, swoje córki. To jest szczepienie bezpieczne, to nie jest szczepienie żywym wirusem, to jest szczepienie cząstką taką białkową otoczki, czyli w ogóle kompletnie, jeżeli ktoś sobie wyobraża, że można w ten sposób się zarazić, tak, wirusem H P V, to w ogóle nie wie, o czym mówi. Natomiast są dowody na to jednoznaczne, że to szczepienie zabezpiecza przed rakiem szyjki macicy. A rak szyjki macicy to jest bardzo poważna choroba, na którą choruje wiele kobiet nadal w Polsce. Bardzo wiele kobiet z tego powodu umiera. Śmierć jest straszna z powodu raka szyjki macicy. Naprawdę nie chcę tutaj Państwa straszyć, ale po prostu jeżeli wymyślono już coś takiego, tak, jedna z nielicznych chorób nowotworowych, na którą znaleziono jakby ten takie, może nie antidotum, ale, ale, ale jednak jakiś sposób takiego skutecznego zapobiegania, to należy w tym kierunku iść. Także jeżeli będzie informacja, że, że wasza córka ma być poddana szczepieniu, to proszę się na to szczepienie zgodzić.
W czwartek na Zamku Książąt Pomorskich zagra zespół Legend of Kazimierz. To krakowska grupa, która od dwa tysiące trzynastego roku wykonuje tak zwaną muzykę korzeni, która ma smak wielu rejonów Europy.
Jutro w Centrum Konferencyjnym Zamek o godzinie dziewiętnastej rozpocznie się koncert grupy Legend of Kazimierz. To niezwykła grupa, tworzą grupę absolwenci Akademii Muzycznych, a ich muzyka to takie połączenie muzyki klezmerskiej, wywodzącej się z kultury żydowskiej, muzyki bałkańskiej, a również muzyki romskiej. A zatem czeka nas duże wydarzenie. Bilety rozchodzą się znakomicie i w chwili, kiedy nagrywamy te słowa, być może jest jakieś ostatnie bilety, może już ich nie ma, ale mam dobrą wiadomość dla wszystkich, których ta informacja zaintryguje. Otóż grupa Legend of Kazimierz zawita do naszego miasta latem, by wystąpić podczas Art Pikniku. A zatem jeżeli ktoś nie zdąży, nie zdążył kupić biletu na ten koncert czwartkowy w zamku, będzie mógł zobaczyć grupę jeszcze latem. Legend of Kazimierz, duże wydarzenie muzyczne w Szczecinku i to aż tak naprawdę dwa razy.
To już wszystkie informacje w dzisiejszych aktualnościach, a za chwilę złożymy wizytę szczecineckim policjantom i strażakom.